Siemano ziemiaczki, jestem Mateciak i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars Dzisiaj, obczajamy sobie nowy update Jak widzicie, nie wiem, w ogóle coś na początek Także od razu, zamiar, że mogą teraz sobie do 35 rangi O! W ogóle dostałem Brawl Boxy Patrzcie, spajka mam na co? Zobaczcie, gdzie 20... jest co jest grane? 500 to jest 20 o, mamy ten, ale kozak. Ale kozak wygląda, Ja, yeah. Czekajcie, ja sobie ustawiam go na awatara. Ale kozak, fajnie wygląda. Dobra, odbierzemy sobie cyclic pix. Klepik O kurde, co? Co? Mordeczki. Kupujemy to. Kupujemy to. Teraz... Co zobaczcie! Nowe skiny. Yy, pozwólcie, że zrobię screena. Ale, ale piper jak wygląda dziwnie. <laughs> Możecie napisać tam Dobra, otworzymy sobie tu, ja tu screeny porobię Zaraz się to otworzymy. Mordeczki, o pomoc i wsparcie co to jest. Zaraz to otworzymy. Ale kozak update, już mi się podoba. O, okej. Okay. Tutaj okay, ktoś mi odpisali Dobra. Mordeczki. Otworzymy sobie skrzyneczki. Jakieś nie wiem, dostałem na początek. O, dobita. Dostaję powerpoint. O, pięknie, gemy. Ale kozak update, mordeczki. Kozak update. Kurde, już mi się podoba. Patrzcie, jak wygląda w ogóle 27 ranga Ale Piper dziwnie wygląda. Patrzcie. Jaki ten. Bulma inaczej, zobaczcie Bulma inaczej, El Primo tak samo Bo tak samo Nie, chyba nie tanie. Dobra, kupimy sobie mordeczki Co to jest? A I kupimy sobie skiny nowe O, pyk Do Piper sobie kupimy skina Dobra I kupimy sobie też do Tary Ale kozak Błękitna Tara. Od razu zakładamy te skinki, mordeczki. Cyk, różowa Piper, jeszcze Tara. Wreszcie do Tary dodali jakiś skinek. Patrzcie, ale kozak. O kurde, kozak update. Z tyłu Piper to się pewnie nie różni. Niczym. Ok, teraz otworzymy sobie Big Boxika. Ale się inaczej otwierało. Widzieliście mordeczki? Tak, inaczej. O, tym o, witorek. Dobra, i mega boxika. 300 golda, mortis, jean, i do bitowca i 3 gemsy, ok? Otwarte, ale już Starboyców zmarnowałem. Y Zobaczymy, co są nowe mapki. Y Umaga, czy są jakieś nowe mapki. O, mordeczki, nowe mapki są też, zobaczcie, nowe mapy. O, nie. Tu tylko jedna doszła, do Game Grab'a, Królewska Łaźnia. Do starcia coś doszło. Ooo, ale kozak mapa, ryzykowe przejście. Nowa mapa i... <laughs> Jałowa pustkowi. Ja, no, o. Niewąski gąszcz, ale zarąbiste mapy. O, kolejna mapa, Samotny Wierzchołek. do dodali pięć... cztery mapki, przepraszam. Cztery mapki do solo, jedną do Game Grab'a. O, dodali nową też do nagrody. To już było. Do Braubala dodali jedną. O dwie, czy o trzy mapki. Cztery, pięć. Pięć mapek. Nie, pięć mapek dodali. No i do CJ żadną nie dodali. Ale Kozak update, mordeczki. Zaraz się zagramy tym bitowcem teraz. Ulepszymy sobie go. Cyk cyk cyk, już mamy na czwartym levelu. Dobra, pociśniemy sobie, może yy, solo solówkę. Ok, zobaczymy w ogóle taki kozak update. Jaki kozak update. Zobaczcie jak mu strzela epicko. Jo! Ja. O kurde! Jak fajnie ten. Takie. Ale dziwnie. Wolny mi się wydaje. Patrzcie, jak, jak strzela, to przy broni takie, tak jakby wystrzał. A się nim dziwnie celuje. Pat, O, jest jeden kill. Dobra. O, cyk zabity. Ale się kurde. Zobaczymy zaraz ulta, jakiego ma. Ale kozak update. Kozacki ten update jest. I teraz zobaczymy, jakiego ulta. Okej, okay. zbierzemy sobie parę cubesy Idziemy kogoś teraz Poszukać Dobra że sobie tutaj wywalimy Dobra, wywalimy sobie Patrzcie, to jest taki jakiś komputer, chyba I mamy jakieś Rage'a, patrzcie Kurde Byłem chyba mocniejszy Dobra Ajajaj, zabił nas, kurcze Zabił nas, okej okay. Dobra, plus 6 pucharków, ale kozak. Kozak update, aż, aż mi laguje tyle osób jest w BS. Dobra. Zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę, ale nie no, kozak mordeczki. Bul ma też inaczej ten. Animację. O, każda chyba postać ma nową animację. A zobaczymy czy ma jakieś dźwięki. Zobaczymy czy ma jakieś dźwięki ten y, 8 bitowiec. O, ma jakieś dźwięki, słuchajcie. Ale kozak. Dobra, trzy dźwięki tylko ma. Okej. Okay. A zobaczymy czy też do, do Piper doszedł. No wyjść. Nie. Nie tylko, a do tary? Nie, nie doszedł. Tylko do 8 bitowca. Okej, okay. zagramy sobie jeszcze. A bo dobra. Zagramy sobie dułowska OK Ciśniemy dobra o, typ teraz, teraz dużo będzie typów grał tym właśnie 8 bitowcem ten dziwnie się strzela nim Może dziwnie Nie wiem czy to tak w ogóle on, on jest za 6000 pucharków jak widziałem na Talk'u Teraz sobie zobaczymy. Oj oj. Okej, okay. wszędzie kurde. <grych> wszędzie 8 bitowcy. Zobaczcie. Mhm. Jaki dźwięk ulta w ogóle jest. Patrzcie. Dźwięk ulta jest. O więcej bije i zaraz to przeczytamy jego starpałę Przetestujemy. Na no, ten. W ogóle mały zasięg, co to się stało. Czy że, że jest taki mały zasięg? O, on się chyba zmniejsza. Nie wiem. Patrzcie, oni, oni mają większy. Nie, czy mi się wydaje, wydaje mi się. Tu on się powiększa. Co? Nie wiem. Zaraz sobie zobaczymy. O, dziwnie się bardzo strzela z tego 8 bitowca on też w ogóle, mój sojusznik też miał Rage'a, czyli to działa na oby ob nas dwóch. Oto spoczko, dobra Marcel, dobra, zaraz porobimy go tutaj Cyk, cyk, patrzcie, ale kozak, kozak update'cik, naprawdę super selto. To jest kurde twórca gier, no i wygranko, ładne wygranko na duo plus 9 nowa ranga dobra o, tworzymy sobie skrzyneczkę zobaczymy w ogóle jeszcze jego star power jaki jest wybrany gwiazd na moc wzmocniony wzmacniony, zwiększa zasięg o to będzie wiecie to to patrzcie ja wiem o co chodzi to będzie wiecie, że będzie miał dwa razy większy zasięg to jego działko co pomaga mu więc większą djema Patrzcie, zaraz sobie przetestujemy ONU, no, no to tutaj mi wygrało. dobra, no. Szkoda, że pod koniec wakacji wyszedł ten update, bo za dużo sobie już nie pogram, bo będzie rok szkolny, szkoda. No ale wiecie, bo w ogóle ból inaczej chodzi, widzicie? Tak, tak jakby się lagował, czyli nie wiem, tak inaczej. Inaczej właśnie też ma animację. Nie no kozak, nie! 666 Najgorzej. no i patrzcie. No i to jest ult! Ojej, jaki... O wiele jest większy. Dobra, o wiele jest mordeczki większy ult. No jeszcze sobie zobaczymy. On jest raczej jest za 6 goła. Jak był za 6 to Uwaga. Nie no tu Mega Boxa. Yes. Jest nasz 8 bitowiec, nas 6000 pucharek. No, także tak by się prezentował nowy update. O, tak wyglądał tył. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystko pokazałem. Co było nowego? Trzymajcie się. W następnym odcinku. Cześć! Jeszcze dogram Zobaczymy czy ktoś ma 35 rangę W ogóle zobaczcie ile jest aktywnych 113 osób 114 osób jest aktywnych Co jest grane Zobaczymy czy ktoś z top global ma właśnie 35 rangę Nie, zobaczcie Nawet top global nie ma 30 Co jest grane, zobaczcie 30 ranga jest od 1000 pokarmów To ja nigdy nie będę miał 35 32 ma O kurde Zobaczymy jeszcze czy ktoś ma 30 nie mają. 32 ma. Zobaczymy jeszcze na to w Global. Oliwier... o olivier ma 30. No, Zobaczymy na zabiniarzy jeszcze. szelka i 1631. 1600. 1600 jest. Co jest grano? 1000. Jakie to muszą być rangi? No. Także... Ja was z Wami się żegnam. Trzymajcie się. Cześć.